Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku zrobimy mokrą muszkę. Mucha bardzo dobra, taka wiosenna, pstrągowa, całosezonowo-kleniowa bym powiedział. Ta muszka nazywa się Viva. W wersji właśnie mokrej, bo też Vivy występują jako streamerki, tak? Co nam będzie potrzeba? Wykonam ją na haczyku Gamakatsu F11 2SH. Bardzo dobry hak o takim nieco krótszym trzonku. Będzie nam potrzebna kapka kury. Tu użyję kapki genetycznej takiej w kolorze czarnym. Dalej czarny dubbing. To jest dubbing zrobiony z królika i taki unifloss w kolorze hot pink. Z niego wykonamy ogonek. Więc zaczynamy. Mocujemy nić wiodącą i obwijamy trzonek haka zwój przy zwoju, robiąc taki podkład. Teraz zamocujemy ogonek muszki. Te ogonki można wykonywać w różnych kolorach. W kolorze seledynowym, krwisto-czerwonym, różowym, żółtym. Generalnie dobrze jest, jak ten ogonek wyraźnie kontrastuje z tułowiem. Przymocowujemy ogonek. Na razie go tak zostawimy, później go utniemy i tak sobie rozczochramy, będzie fajnie wyglądał. Teraz mocujemy przewijkę. Użyję również złotej przewijki. Bardzo lubię w muchach, gdzie przeważa czarny kolor, właśnie używać złotej przewijki. Przewijka to będzie Unifrench Oval.
I przywiązujemy piórko skóry na jeżynkę tułowia. Teraz cały ten tułowik tutaj ładnie przymocujemy do trzonka. I nawiniemy, nałożymy na nitkę i nawiniemy czarny dubbing z królika. Ten dubbing jest bardzo fajny, bo bardzo ładnie, bardzo łatwo nakłada się na nić wiodącą. I nawijamy sobie tułowik, zostawiając tutaj miejsce na główkę. Teraz nawijamy sobie piórko, które będzie nam robić jeżynkę tułowia. Ja to nawijam palcami, ale można też się posłużyć szczypczykami takimi. No i przyłapujemy to pióreczko tutaj. Tą jeżynkę sobie tak trzeba troszkę zaczesać do tyłu. Piórko sobie przyłapiemy. Tutaj trzeba wyłuskać tą końcówkę i oderwać. O. Mamy zrobioną jeżynkę tułowia. Żeby ją wzmocnić i nadać jeszcze taki dodatkowy akcent naszej muszce, przewiniemy ją właśnie tą złotą przewijeczką. I mocujemy ją też tutaj przy główce. Teraz możemy sobie odciąć tą przewijkę i odciąć nasz ogonek. I tak delikatnie go tutaj palcem rozczapierzyć. Teraz jeszcze zaczeszę sobie tą jeżynkę tułowia tak nieco do tyłu, żeby ją tutaj troszeczkę tak, żeby no po prostu tak bardziej estetycznie nam ta mucha wyglądała. Bardzo dobry do tego celu jest rzep. Normalny taki rzebiak od kurtki, naklejony na patyczek do lodów. To takie, że tak powiem, mój pomysł na taką szczoteczkę do wyczesywania. Mamy troszeczkę zaczesaną tą muszkę i teraz przywiążemy sobie jeżynkę przy główce. Też użyjemy do tego pióra z kapki kury. Tą jeżynkę przy główce staram się wybrać takie pióro, żeby po prostu promienie były dłuższe, nawet znacznie dłuższe niż te na jeżynce tułowia. Jak już mówiłem, ta mucha to dla mnie głównie pstrąg, taki wiosenny, wczesnowiosenny, nawet czasami zimowy. Bardzo dobrze reagują na tą muszkę i kleń. A te ryby bardzo lubią takie kudłate muchy. I tą jeżynkę zawiążę troszeczkę w inny sposób. To pióreczko sobie tak tutaj, te promienie delikatnie tutaj zedrę. O. I tą jeżynkę nawinę w ten sposób, że przywiążę po prostu tą stroną do główki. Ten zbędny koniec można obciąć. I teraz jeżynkę będziemy nawijać w ten sposób, jednocześnie ją zaczesując do tyłu. Tutaj sobie pomogę szczypczykami. O, tutaj sobie położyłem. O, i tak sobie zaczesujemy tą jeżynkę palcami i nawijamy ją tutaj. Zależy jak kto lubi, można wykonać 1, 2, 3 obroty. Ja mówię, ja tutaj tą muchę akurat lubię w wersji mocno kudłatej. Także nawinę sobie tutaj 3 zwoje tej jeżyneczki i przyłapę tutaj nicią, o, żeby się nie odwinęła. I piórko obcinamy.
I jeżynkę zaczeszemy do tyłu palcami i formujemy sobie główkę. Chowając, można schować pod nitkę, jak komuś bardzo zależy na estetycznym wyglądzie muchy, to schować sobie pod nitkę wszelkie te pozostałości po piórku i wykonujemy węzeł końcowy. Oczywiście główkę można zabezpieczyć szelakiem i niteczkę obcinamy. Tutaj jeszcze można ją troszeczkę uczesać. No i muchę mamy w zasadzie gotową. Bardzo dobry wzór, bardzo łowny wzór. Można sobie oczywiście eksperymentować z kolorami ogonków. Polecam właśnie, tak jak już mówiłem wcześniej, seledynowy, żółty, różowy, krwisto-czerwony. Bardzo dobre. Także mucha w zasadzie całosezonowa, jak już powiedziałem, bardzo sprawdza się przy łowieniu kleni, jazi i przy łowieniu wiosennych takich pstrągów, tak? Również bardzo dobra na łowiska komercyjne, na rzeki zarybiane pstrągiem tęczowym. One uwielbiają po prostu tą muchę, tak? Szczególnie na łowiskach, gdzie jest troszeczkę płycej. Nie można łowić na krótką nimfę spod kija, tylko gdzieś tam trzeba tą rybę sięgnąć z dłuższej linki. Taka mucha jest znakomita. To tyle w dzisiejszym odcinku i zapraszam do oglądania kolejnych. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.